Serdecznie witam Was, bracia i siostry, wszyscy słuchacze, pokojem Bożym i miłością Chrystusową. Chcę dzisiaj mówić i podzielić się z Wami Słowem Bożym na temat, czego tak szukasz naprawdę w osobie Pana Jezusa Chrystusa. Czego idąc za Nim, przychodząc do zboru, czytając Słowo Boże, żyjąc codziennie, czego tak naprawdę szukasz w Panu Jezusie Chrystusie. Chcę na rozpoczęcie tego rozważania przeczytać fragment Słowa Bożego. Jest on zapisany w Ewangelii Jana, szósty rozdział od wiersza dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego. Nazajutrz lud, który pozostał na drugim brzegu morza, zauważył, że tam nie było innej łodzi prócz tej jedynej, w której wstąpili uczniowie Jezusa. I że Jezus nie wszedł z, z uczniami swoimi do tej łodzi, ale że sami uczniowie Jego odpłynęli. Tymczasem nadeszły inne łódki od Tyberiady w pobliżu tego miejsca, gdzie jedli chleb, nad którym Pan wypowiedział dziękczynienie. Gdy więc lud zauważył, że tam nie ma Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli i oni do łodzi i przeprawili się do Kafarnaum, szukając Jezusa. A znalazłszy go zaś za morzem, rzekli do niego: Mistrzu, kiedy tu przybyłeś? Odpowiedział im Jezus i rzekł: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście cuda, ale dlatego, że jedliście chleb i nasyciliście się. Drodzy, ten fragment Słowa Bożego przykuł moją uwagę i dał takie motto do mocniejszego zastanowienia. I wierzę, że wy też się razem ze mną teraz zastanowicie. Pan Jezus szczególnie w wierszu dwudziestym szóstym zapytał i powiedział bardzo ważne słowa. Ale ja chcę i was zapytać, siebie pytałem i pytam. Drodzy braterstwo, drodzy słuchacze, idąc za Panem Jezusem, czego tak naprawdę szukamy, czego oczekujemy, na co patrzymy, idąc za Panem Jezusem i w czym mamy nadzieję? W wierszu dwudziestym szóstym, jak mówię, czytamy tam, jak Pan zwraca uczniom i nam dzisiaj uwagę na dwie sfery życia. Na sferę życia duchowego i życia cielesnego. Dwa rodzaje, zwraca uwagę na dwa rodzaje chleba.
Czytamy, jak powiedział im, i zastanówcie się jeszcze raz, moi drodzy słuchacze, nad tym wierszem Pan Jezus. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście cuda, ale dlatego, że jedliście chleb i nasyciliście się. Inaczej mówiąc, ten Pan Jezus mówi, ten chleb wam smakował. To jak, jakbyście go chcieli więcej. Wcześniej czytamy o przemienieniu chleba w wcześniejszych wierszach, które uczynił Pan z pięciu chlebów jęczmiennych i dwóch rybek. Pozbierano dwanaście koszy okruszyn. A czytamy, że mężów było około pięciu tysięcy. Niesamowity cud. Pan mówi i dziś nas i tamtych, jakiej wartości, mój drogi bracie, siostro, przyjacielu, szukasz w Panu Jezusie, w Synu Bożym? Nie chodzi mi o to, że czy Go znasz. Nie chodzi mi o to, że... Tylko chodzi mi, jakiej wartości szukasz w Panu Jezusie, idąc za Nim, idąc do kościoła, do zboru, żyjąc w życiu codziennym. Co ma większą wartość? Czy sprawy ducha, czy sprawy ciała? Czy chleb z nieba, czy chleb ziemski? Co nas więcej pociąga, co więcej smakuje i nasyca? Pan nasz zna nasze serca i pobudki, dlaczego szukamy Go, dlaczego idziemy za Nim i dlaczego potrzebujemy Jego obecności w naszym życiu. Ale trzeba sobie zadać pytania, czy czasem nie idę za Panem, że mam zabezpieczenie z góry, że mam orędownika, że mam przyjaciela, że mam zabezpieczenie i błogosławieństwa dla siebie, dla rodziny, ochronę, pokój, chleb powszedni. A wartość samego naszego Pana Jezusa Chrystusa powoli przesuwana jest na drugie miejsce. Mniej doceniane. Jakby zaczynają w życiu człowieka mieć mniejszą wartość. Dlatego pytam, czego szukasz, o czym myślisz, na co patrzysz, idąc za naszym Panem Jezusem, za Zbawicielem.
Pan chciał tamtym i nam dzisiaj powiedzieć i zwrócić uwagę na wartość ponadziemską. Chciał powiedzieć, zwrócić uwagę na siebie, na Syna Bożego. Jest to wiara w Syna Bożego, jest najważniejszą wartością tutaj na ziemi w, w życiu człowieka. Jak w życiu codziennym, tak i w życiu duchowym. Ponad wszystko. W zgromadzeniach dzieci Bożych. Pan Jezus powiedział w Ewangelii Jana, piąty rozdział i wiersz trzydziesty dziewiąty, takie słowa. Bo badacie Pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie, o Synu Bożym, o Jezusie Chrystusie, o Zbawicielu. Pan mówił między innymi nie dlatego, że widzieliście cuda do tamtych ludzi, że te cuda was niesamowicie aż wzruszyły, podniosły na duchu, ale pociągłem was chleb, który spożywaliście. Nie zauważyliście, kim ja jestem i co uczyniłem. Można tak zauważyć z tej wypowiedzi, z tego wiersza, że tak jakby mniej uwagę zwrócili na to, co Pan uczynił, kim jest, jaką ma moc, potęgę, a zwrócili uwagę na chleb, który spożywali. Chrześcijanin czyta, słucha Słowa Bożego, czyta Biblię, teksty zna na pamięć, a osoba naszego Pana Jezusa Chrystusa jakby pozostawała na drugim miejscu. Ten chleb życia. I również dzisiaj, patrząc to, co na ten świat i to, co dookoła nas otacza, że ludzie więcej poświęcają uwagi, myślą o literze, myślą o W tych sprawach tutaj organizacyjnych myślą o Panu Jezusie jako historycznym, myślą o tym, że no tak trzeba iść do zboru, trzeba głosić Ewangelię, ale mniej myślą o tym, co dokonał Pan Jezus i dokonuje w życiu moim i Twoim dziś. Co daje mi w życiu codziennym, Tobie i mnie, w każdej chwili. To, że otworzę rano oczy, to, że mi serduszko jeszcze bije, że mam pokarm, że mam pokój, że mam dach nad głową, odzienie, to jakby było mniej, więcej albo mniej doceniane w życiu. Cieszymy się, że mamy chleb, czy mamy to, że Bóg nas błogosławi, ale osoba Pana Jezusa pozostaje tak jakby troszkę z tyłu. Zaczyna, drodzy braterstwo, w mojej pielgrzymce, czy w naszej pielgrzymce, w życiu chrześcijan dzisiaj przeważać jakby troska o byt, troska o to, co się teraz dzieje na świecie. Zaczyna, inaczej mówiąc, ta troska o chleb ziemski, o to, co doczesne i cielesne. Coraz mniej świat, ale zwłaszcza chrześcijanie, zabiegają o Pana Jezusa Chrystusa, o cudowny ten chleb niebiański, który daje życie wieczne i unosi nas do Królestwa Bożego. Coraz bardziej opanowuje chrześcijan dzisiaj lenistwo, letność w sprawach tych bożych, duchowych, tych najważniejszych. A Pan Jezus coraz częściej jest wypychany z serca i stoi na zewnątrz. Często powtarzam, że list do Laodycei to był pisany do zboru, do dzieci Bożych. A tam jest napisane do dzieci Boże, że tak się wbili w pychę, tak wszystko się cieszyli, że mają, że są bogaci, że wszystko wiedzą, a się okazuje, że byli biedni. A dlaczego biedni? Bo Pana Jezusa wypchali na zewnątrz i Pan Jezus stoi u drzwi serca i musi pukać.
I Pan Jezus taki apel składa do każdego z nas w Ewangelii Jana w szóstym rozdziale i wierszu dwudziestym siódmym. Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa, o pokarm żywota wiecznego, który wam da Syn Człowieczy, na nim bowiem położył Bóg Ojciec pieczęć swoją. Pan daje apel do mnie, do nas wszystkich. Zabiegajcie o pokarm, który ma przyszłość, o chleb wieczny, który wam da Syn Człowieczy. Ale jeszcze mało tego, tam pisze, że na tym chlebie Bóg położył swoją pieczęć. Kiedy kupujemy chleb w piekarni czy w sklepie, to na każdym chlebie jest karteczka. A na naszym chlebie żywota, którym jest Jezus Chrystus, Pan Bóg Ojciec położył pieczęć. To jest chleb niebiański, chleb życia wiecznego. Jest to Boży chleb w postaci Jezusa Chrystusa. Tak dokładnie pisze, że Bóg Ojciec położył pieczęć swoją. Więc teraz wiemy, skąd ten chleb żywota jest. Od kogo? Po tych słowach zostaje skierowane do Pana Jezusa pytanie. W dalszej części tego rozdziału szóstego, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty wiersz. Rzekli więc do niego tamci słuchacze, cóż mamy czynić, aby wykonywać dzieło Boże? Odpowiedział Jezus, rzekł im tak. To jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał. Pamiętacie bogaty młodzieniec, kiedy przychodzi i pyta Pana Jezusa, co mam czynić, aby osiągnąć żywot wieczny? A Pan Jezus mówi, przestrzegaj przykazań. A tu jest pytanie, co mamy czynić, aby wykonywać dzieło Boże? Podobne pytanie. A Pan Jezus i Słowo Boże i Bóg nam daje większe światło. To jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał. Wierzyć w ten chleb prawdziwy, na którym On położył pieczęć.
Niesamowite, ważne słowa, Boże słowa, ale i bardzo skłaniające każdego z nas do myślenia, do działania, do wyżywania Chrystusa Pana. Żeby troska o ten chleb ziemski nie przesunęła naszego Pana Jezusa Chrystusa, ten chleb niebiański z tą pieczęcią Bożą na drugie miejsce. Szczególnie w dzisiejszym czasie, w którym nam przyszło żyć. Żebyśmy nie szli za Panem tylko dlatego, że, jak mówiłem, mamy te zabezpieczenia, mamy błogosławieństwa, ale żebyśmy szli za Panem, widząc osobę naszego Pana Jezusa Chrystusa, ten chleb prawdziwy, Zbawiciela, żeby On był na pierwszym miejscu. Żebyśmy nie zabiegali tylko o chleb, o te ziemskie sprawy, ale On żeby był, żebyśmy zwrócili, kim On jest, ten prawdziwy chleb żywota. Co On czynił i czyni nadal aż do dnia dzisiejszego. Drodzy braterstwo, drodzy przyjaciele Słowa Bożego, wiara w Syna Bożego i Synowi Bożemu jest kluczem do Królestwa Bożego. Jest drzwiami cudowne obietnice Boże i błogosławieństwa Boże przez Pana Jezusa Chrystusa. Co mamy czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Aby czynić wolę Bożą? Jest to pytanie teraz do mnie, do nas. Wierzyć w tego, którego Bóg posłał, na którym położył pieczęć. Czytamy dalej w szóstym rozdziale Ewangelii Jana i tam wiersz trzydziesty trzeci do trzydziestego piątego. Albowiem chleb Boży to ten, który z nieba zstępuje i daje światu żywot. Wtedy rzekli do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: ja jestem chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie, a kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Drodzy braterstwo, daj nam, pamiętacie czwarty rozdział Ewangelii Jana i Samarytankę przy studni? Daj mi tej wody, żebym nie musiała tu przychodzić. Oni, kiedy usłyszeli, to mówią, to daj nam tego chleba. I my dzisiaj też pragnijmy tego chleba.
Pan Jezus chce powiedzieć, nie wierzycie mi, bo nie chcecie wyjść do Boga i mnie poza sferę swojej cielesności, poza sferę rozumowania, myślenia, ambicji, własnego ja. Pan mówi, nie bójcie się, korzystajcie z darów nieba. Kto tylko pragnie, ten chleb jest za darmo. Po drodze karmienie się chlebem i picie wody, która, którą daje Bóg w Panu Jezusie, to życie wieczne. Ale drodze, karmienie się chlebem, na którym nie ma pieczęci Boga, która picie wody, która jest z obcych cystern, z dziurawych cystern, to jest wieczna śmierć. Pan mówi, ja jestem chlebem żywota, jedynym. To jest żywot wieczny, abyście wierzyli we mnie, że jestem Synem Boga. I innego chleba, innego Zbawiciela nie będzie, nie było i nie będzie, by mógł dać człowiekowi życie wieczne. W Ewangelii Jana w trzecim rozdziale, wierszu piętnastym i szesnastym jest wyraźnie powiedziane. Mówimy ich, zawsze podkreślamy, jest to koronny wiersz miłości Ewangelii, Pisma Świętego. Aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, lecz miał żywot wieczny. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że dał Syna swego jednorodzonego, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Aby każdy, kto weń wierzy. Pan Jezus mówi, ja jestem. Jak można jeszcze prosić i zapraszać człowieka, podkreślając, że to ja jestem chlebem życia, mówi Pan. Ja jestem tym prawdziwym, zapieczętowanym przez Boga Ojca. Ale jak widzimy, pomimo tak wielkiego, gorącego zapewnienia, takiego zaproszenia cudownego, pomimo, że to wszystko jest za darmo, chleb, woda życia, a tak niewielu chce go spożystać, spożywać, skorzystać z tego. Niechaj każdy postawi sobie, moi drodzy słuchacze, pytanie takie osobiste, takie szczere, takie głębokie, wewnętrzne. Co jest celem i motywacją w moim życiu, że idę za Panem Jezusem i należę do Jego Kościoła? Co jest celem i motywacją? Na co ja patrzę w życiu codziennym bardziej? Czy na ten chleb ziemski, czy na... Co wybieram?
Bo jak już mówiłem wcześniej, jeżeli motywacją nie jest Jezus Chrystus, jeżeli motywacją nie jest moje pragnienie, aby mój Jezus mieszkał w moim sercu, aby królował i rządził, ale tą motywacją jest co innego, to jeszcze warto przemyśleć i prosić Boga o zrozumienie, o mądrość, o siłę, o wiarę. Jak Bóg i Pan Jezus Chrystus i Słowo Jego i Królestwo, to chwała Bogu. Jeżeli tak, taki mamy cel, taki mamy pierwszą myśl, to jest ponadrzędne. Bóg, Pan Jezus, Słowo Jego, nadzieja przyjścia Jego, nadzieja zmartwychwstania. To jest cudowne. Ale jak co innego? Prowadzi nas do zboru, prowadzi nas w życiu codziennym. No tak, Bóg jest, Pan Jezus, Słowo, czytujemy wiersze i tak dalej, ale sprawy tego świata, sprawy tego, ten ziemski chleb ma przewagę nad tym niebiańskim. To jest bardzo źle. Módlmy się, drodzy braterstwo. Módlmy się o posłuszeństwo, aby Pan Bóg nam przewartościował nasze życie, nasze rozumowanie przede wszystkim. Abyśmy mogli zrozumieć, że najważniejszym dla mnie, tak jak pytano, jest chleb życia, jest Królestwo Boże. Jest Bóg i Pan Jezus Chrystus, ofiarodawca. Módlmy się o Ducha Świętego, aby nam jeszcze rozjaśnił to bardziej. Żebyśmy na pierwszym miejscu, na tym pedestale był Bóg, Pan Jezus Chrystus i Słowo Jego. Módlmy się o pokarm i wodę życia. A jak to będzie szczera modlitwa, to jeszcze w Biblii nie spotkaliśmy, żeby Pan Jezus odmówił. Szczególnie w tym trudnym czasie, jakim przyszło nam żyć. Teraz, w tym chaosie, w tym zamieszaniu. Pragnijmy tego chleba i tylko Jego. Pragnijmy, aby Jezus Chrystus był najważniejszym celem mojego życia. Pragnijmy tego chleba życia i pragnijmy tej wody życia. Gdyż ten chleb i woda daje pokój, bezpieczeństwo, nadzieję, przyszłość, cierpliwość. Daje siłę do życia w trudnych chwilach życia, w chorobach, doświadczeniach, problemach. Daje siłę do życia na chwałę Bożą. Daje bezpieczeństwo. Więc drogi mój bracie, siostro, słuchaczu, korzystajmy z oferty Boga i Pana Jezusa Chrystusa. I karmy się tym chlebem codziennie, abyśmy mogli być wierni i posłuszni Bogu i mocni w Bogu. Napełnieni mocą Bożą.
Napełnieni, aby opowiadać innym o tym cudownym chlebie życia, na którym Bóg położył pieczęć. Zapraszać innych, aby mogli skorzystać z i spożyć ten chleb, który daje życie wieczne. Dlatego myślmy o sobie, módlmy się, ale i myślmy o innych. Budujmy Kościół Pana Jezusa Chrystusa, działajmy, głośmy i kierujmy ludzi do tego prawdziwego chleba życia i do prawdziwej wody życia. Niech nas w tym Bóg błogosławi i przymnoży wiary przez Jezusa Chrystusa. Amen.